Witajcie robaczki, dziś wam pokażę tak zajebistą komendę, że normalnie pospadacie z krzeseł. Konkretnie możecie sobie stawiać bloki oraz niszczyć je, mając zasięg stawiania sześćdziesiąt cztery kratki, więc normalnie możecie z kilometra wyrzeźbić sobie waszego digidonga w ścianie, czy co tam w ogóle byście chcieli. Tak, dla jasności powiem, dla tych, którzy będą mi płakać w komentarzach, ta komenda jest jedną z nowszych komend i ona wam nie zadziała na wcześniejszych wersjach, ponieważ ta komenda działa na najnowszych snapshotach do Minecrafta jeden kropka dwadzieścia kropka pięć, więc liczcie, że w przyszłości minimalna wersja, na której będzie ta komenda wam działać, to jest właśnie jeden kropka dwadzieścia kropka pięć. I takie wiadra to ja mogę dosłownie walić codziennie. Gram na Minecraft Java, więc na pewno tu wam to zadziała. Nie wiem, jak to wygląda na Minecraft Bedrock, Pocket Edition i inne muje muje dzikie węże, więc komenda wygląda właśnie w taki sposób. I ważne jest to, żebyście tutaj wpisali na początku swój nick i na końcu musicie podać value, czyli po prostu o ile bloków byście chcieli zwiększyć sobie zasięg stawiania. Minimalny to jest dwójka, dopiero wtedy macie zasięg taki, że zobaczcie, możecie na dwa bloki do przodu sobie stawiać w ogóle lub niszczyć cokolwiek. Jeżeli ustawicie sobie na jedynkę, to w ogóle nie będzie wam to działać i zobaczcie, że żadnych bloków nie mogę tutaj przed sobą postawić, jedynie mogę rozwalić, jeżeli blisko do nich podejdę. A największa wartość to jest sześćdziesiąt cztery, nawet możecie sobie tutaj wpisać tysiąc, ale to i tak nic nie zmieni, ponieważ ta wartość największa może być tylko do sześćdziesięciu czterech kratek, więc w takiej odległości możecie sobie budować, niszczyć, robić co chcecie, trollować innych, jeżeli w przyszłości już będą wersje, na których będzie można stawiać serwery, a nawet jeżeli jesteście budowniczymi na trybie kreatywnym, to oczywiście wam to także pomoże przy tworzeniu jakichś większych budowli. Tą komendę zostawiam wam do skopiowania w opisie. Dodatkowo Mojang w ostatnim czasie dodało o wiele więcej fajnych komend, więc jeżeli byście chcieli kolejne odcinki z tej serii, to łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie i wyczekujcie.